www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 21 października na porannej analizie technicznej. Szybkie, standardowe ogłoszonko. Zapraszam do naszej grupy Kryptospekulanci, jeżeli chcesz tradować. Nie tylko jesteś hodlerem, ale chcesz też aktywnie uczestniczyć w rynku. Strategie, materiały, live'y codziennie, codziennie poranne odprawy, analizy, moje pozycje, trading na żywo i wiele, wiele innych. Link oczywiście w opisie. Słuchajcie, przejdziemy sobie do jeszcze jednej ważnej rzeczy, a mianowicie serdeczne gratulacje wszystkim osobom, które zapisały się na kurs analizy technicznej. Przed Wami ogrom wiedzy, słuchajcie, startujemy w niedzielę. Myślę, że to była Wasza najlepsza decyzja, bo tak naprawdę to, co tu poznacie, tą naukę analizy technicznej, nie w taki sposób, jak się wszystkim wydaje, że będziemy wróżkować, będziemy konkretne strategie tutaj podejmować na podstawie analizy technicznej, konkretnie zabezpieczać, konkretnie realizować zyski, więc ogrom wiedzy, ogrom wiedzy, więc serdecznie gratuluję, no i życzę powodzenia, prawda? Bo tego materiału będzie dużo, więc naprawdę, naprawdę trzeba będzie tu troszkę popracować, ale jak to ogarniecie, no to jesteście, no już nie ulica, <laughs> już nie ulica, słuchajcie. Dobra, przejdziemy sobie, słuchajcie, do jednej rzeczy. Dzisiejszy tytuł na 100% jutro stracisz pieniądze, prawda? Słuchajcie, chciałbym wam pokazać wykres USD PLN, bo niewiele osób może to wiedzieć, niewiele osób liczy, więc słuchajcie, na chwilę obecną zobaczcie, w 2008 roku przeciętne wynagrodzenie w Polsce to było 35 326 zł, prawda? Czyli licząc 12 miesięcy, podzielone na 12 miesięcy, znaczy razy 12 miesięcy, średnie miesięczne, wyszło przeciętne wynagrodzenie 35 tysięcy. Po ówczesnej cenie dolara było to w 2008 roku 16 163 dolary. I teraz zobaczcie, co się wydarzyło w 2022 roku. Przeciętne wynagrodzenie, oczywiście jest to za pierwszy kwartał, bo nie ma innych danych, 6235 zł, co daje rocznie 74 822 zł. I słuchajcie, w 2020 roku możemy kupić tylko 14 964 dolary.
Czy czujecie się biedniejsi? <laughs> Słuchajcie, czyli siła pieniądza w 2008 roku była dużo większa niż w 2022 roku, prawda? I teraz słuchajcie, ta siła pieniądza cały czas spada, czyli wasza praca jest coraz mniej warta. O ile, nie wiem, 20-30 lat temu jedna osoba była w stanie utrzymać rodzinę, tak dzisiaj nawet dwie mają problem i jeszcze muszą być w dodatku zakredytowani, prawda? Więc słuchajcie, jeżeli oszczędzacie pieniądze w złotówkach, w PLN-ach, to z każdym dniem tracicie i gonicie, okay? Ta inflacja oczywiście sprawia, że nasze pieniądze codziennie są mniej warte, prawda? I niestety tak będzie, ponieważ system finansowy jest oparty na długu, a odsetki od tego długu są przewyższające całkowitą podaż pieniądza, więc ten dodruk pieniądza nigdy się nie skończy. Okay? On się nigdy nie skończy, bo gdyby się skończył, to by się zawalił cały system. Czyli jest to nierealne do spłacenia, bo nawet nie ma tyle pieniędzy na rynku, żeby to spłacić. Więc ta złotówka będzie cały czas i każda inna waluta, prawda? Cały czas będzie ta wartość spadać. W związku z tym mam do Was pytanie. Co ma większą szansę w przyszłości uzyskać wartość? BTC czy na przykład PLN czy USD? Okay? I teraz pod uwagę weźmy jedną rzecz. Bitcoin, ograniczona podaż, waluty fiat, nieograniczona podaż i nigdy ta podaż się nie zatrzyma. No, odpowiedzcie sobie na pytanie sami. Myślę, że warto. Pamiętajcie, że jutro rano, gdy się obudzicie, na 100% stracicie pieniądze, czyli wasza złotówka będzie warta mniej. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie do Bitcoina. BTC, co by musiało się stać, albo kiedy możemy oczekiwać ruchu? Słuchajcie, dzisiaj wygasają jakieś tam opcje na 500 milionów dolarów na Bitcoinie, więc dzisiaj może się coś tam pojawi, jakaś zmienność. Natomiast na chwilę obecną nic się tu nie dzieje i raczej nic się nie będzie dziać. Jeżeli dzisiaj się nic nie pojawi, to się raczej do końca tygodnia, do poniedziałku nic nie będzie dziać. W następnym tygodniu rynek może już zagrywać pod przyszłe stopy procentowe, czyli 2 listopada będzie ogłoszenie Fedu i rynek już może troszkę to wcześniej zacząć rozgrywać. No, ale to też zobaczymy. Słuchajcie, na chwilę obecną BTC, te poziomy na chwilę obecną do obserwacji. Ja nie mówię, że to są poziomy jakieś mocno popytowe, ale są do obserwacji i tutaj tak naprawdę w tym ruchu bocznym niewiele więcej możemy zdziałać. Czyli tutaj tak naprawdę No nic nie zarobimy na takim ruchu bocznym, powiedzmy sobie szczerze, prawda? Nic, to, chyba że futures, bo dzisiaj będziemy też grać futures na spadki na grupie, więc pewnie coś tam się wykombinuje, jakiś zarobek, natomiast trzeba to będzie dokładnie przeanalizować, ale to na porannej odprawie na grupie sobie zobaczymy. Słuchajcie, KSM, wpadły moje pierwsze zakupy na KSM. Tutaj taka strefa 34,57 z możliwością tutaj dojścia. Natomiast to mnie ogólnie nie interesuje, nie chce mi się tu polować na tę mniejszą strefę, słuchajcie, bo to i tak idzie w średni termin, czyli na najbliższe 2-3 miesiące. Chcę tu widzieć odbicie i chcę sobie pożonglować tymi dwoma pozycjami na KSM. Więc tu KSM, te pierwsze dzisiaj, patrzyłem, dzisiaj się zrealizowały zakupy. I teraz tak, to co mnie jeszcze interesuje, to słuchajcie, ADA, również podobny układ, z tym, że tutaj pierwsze zakupy na 3255, drugie na 2235 i to też na średni termin. W komentarzach było też ICP. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ICP, no to na chwilę obecną mieliśmy tutaj takiego RGR-a. Tutaj oczywiście możliwa była próba wcześniejsza przed zagraniem, przed wybiciem, przed wypełnieniem się formacji. To są formacje, tak. Więc próba short była po ostatnim OPD-ku. Słuchajcie, jeżeli gdzieś kiedykolwiek będziecie grać jakiekolwiek formacje na wykresie, czy to trójkąty, czy jakieś właśnie RGR-y, prawda, to zawsze trzeba grać dużo wcześniej. Czyli jeżeli już tutaj poznajesz na tym wierzchołku, poznajesz, że masz do czynienia z potencjalną formacją głowy z ramionami na przykład, to trzeba tutaj po analizie technicznej wcześniej zajmować pozycję. Okay? Bo tutaj się nie zajmuje pozycji, to już jest za późno. To taka uwaga po prostu. Natomiast tak, na chwilę obecną wypełnia się RGR. Raczej wątpię, że on się wypełni do końca, czyli raczej wątpię, że będzie to aż na dolar zejście. Aczkolwiek strefa popytowa tutaj jak najbardziej pasuje, bo to idealnie pokrywa się z naszą strefą popytową. No o ile by tak było, no to byłby to zjazd 72%, więc nie za bardzo mi się wydaje, żeby tutaj taka formacja się wypełniła. I ta formacja sama w sobie też jest taka naciągana, powiedzmy. Taki RGR powinien być na końcu trendu, a nie gdzieś tutaj w tym, albo na początku odwrócone RGR, ale nie gdzieś tutaj w takim małym impulsie. Więc tu raczej ta formacja nie będzie wypełniona do końca. Maksymalnie tutaj, gdzie bym widział spadek, to jest 3,21. Jeżeli miałoby się coś tutaj budować w górę, no to trzeba tutaj spojrzeć na struktury. Na chwilę obecną mamy tutaj ten dołeczek który no, może zostać przebity. No jasne, że może i prawdopodobnie nawet będzie, ale jeżeli nie będzie, to trzeba tutaj ten moment 5.015 zobaczyć, czy tu się będzie coś budować i ogólnie rzecz biorąc, czy ten dołek malutki zostanie przebity. To już jest mowa o strukturach wzrostowych, no niestety nie wytłumaczę Wam tego tak szybko, bo to jest tłumaczenia na dobre półtorej godziny. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeżeli nie przebijemy tego dołka i zaczniemy, o tak naprawdę to tutaj, nie zauważyłem tego knota, i zaczniemy tu coś budować, no to po korekcie może się taka struktura stworzyć. Natomiast jeżeli chodzi o ICP, na chwilę obecną bez tej struktury spadkowo z targetem na 3,21, ale tak jak mówię, to jest za wcześnie, żeby tutaj, to jest za duży spadek, czyli jeszcze tam daleko, więc tutaj bym raczej wypatrywał tej struktury. Dobra, słuchajcie, to co ważne, KSM zakupiony, czekam sobie na ADA i na inne monety i na BTC. Zobaczę, co tutaj z tych stref. Dzisiaj te opcje wygasają, czy może już wygasły, nie wiem, tu trzeba by się było dowiedzieć. Jak nie będzie dzisiaj zmienności, to do poniedziałku takiej zmienności nie będzie, więc my tutaj po prostu gdzieś sobie poszukamy pozycji futures, czyli kontrakty. Tam zmienność zawsze jest. <laughs> Słuchajcie, tam zmienność zawsze jest. Dobra, miłego dnia Wam życzę, udanego weekendu. Kursantów zapraszam w niedzielę o 17:00. Zaczynamy, lecimy z tematem. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.